Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Daniel z tej strony. Dzisiaj komentujemy ponownie randomów, tym razem na dwójkach. Oczywiście ja standardowo polecę gdzieś, rozwalę się o ziemię, wygram albo przegram gułag. Ja zazwyczaj nie starając się próbuję wygrać ten gułag, żeby dostać się do teama, który nie wraca z gułagu, który nie gra regain, tylko faktycznie trafić na team, który już coś tam działa i wtedy jesteśmy w stanie więcej i więcej tutaj ogarnąć. Więc ja lecę prosto, prosto po prostu, żeby się rozwalić o ziemię, szybko zagrać gułag i miejmy nadzieję, że trafimy na jakiś solidny team, który A. Nie będzie grał tą one-shotową pompą, chociaż jeżeli będzie grał, to już wiem, jak zatytułuję ten filmik. B. Będzie grał agresywnie i nie będzie kampił w jednym miejscu, tak jak to ostatnio było na solówkach na Vondelu. Dlatego teraz gram duo, w sensie będę komentować duo, aby faktycznie sprawdzić, czy dwójkami będą grali troszeczkę agresywnie. Zobaczymy, jak będą współpracować w ogóle. Sobie pójdziemy tutaj, złapiemy kąt. Teraz sobie przejdę tu. Pikuję sobie lewo. O, odsunę się od granatu, praktycznie on jest z prawej strony. On jest tutaj, przestałem do niego strzelać bez sensu. Pójdę sobie z lewej, on wyjdzie z tej strony tutaj. Poczekamy, wyjść. O, bardzo ładny pre-aim. Pokaż, mogę zobaczyć? Zgłosić czy nie? Poobserwujemy go. Jeszcze go nie zgłosimy. Jeszcze go nie zgłosimy? Jeszcze go nie zgłosimy, ale poobserwujemy, ok? Alright? To jest on, tak? To jest on. Wydaje mi się, że to jest on. Chociaż może się mylę? M13 w ręce? Prawdopodobnie to był on. Jeden frag na mnie? Tak, to jest on. No to jestem ciekawy. Co nam tutaj zaprezentuje ta osoba? Mógł po prostu wlecieć po prostu z pre-aimem na mnie, nie? W sensie, że nie wiedząc, że tam jestem, po prostu zacząć strzelać. Ale on idealnie na głowę mi najechał. Mogłoby to być szczęście. Mogło to być szczęście, dlatego go też nie zgłosiłem, bo było zbyt wcześnie. Skoro mamy okazję go poobserwować, to poobserwujmy. On nawet nie wie, że go obserwujemy, bo aktualnie wyłączyli tą ikonkę, ile osób cię obserwuje, z tego względu, z tego co słyszałem, z tego względu, żeby cheaterzy nie wiedzieli, że ktoś się obserwuje, żeby w tym momencie nie wyłączali cheatów albo wychodzili z gry, żeby ich nie zgłaszali. Więc on nie ma pojęcia, że my go obserwujemy.
Marking lethals.
Skąd ty wiedziałeś, że on tu jest? On go słyszy, on go... Teraz jak ty wiesz, że on jest... Dobra, gdzie jest drugi?
On może robić, on może robić ten... On to może robić. On to może robić. Ale poczekajmy. Poczekajmy. EQ, IQ. IQ, aha. IQ ma WH? How the fuck did you know? Skąd on kuźwa wiedział? Dobra, jeszcze jeden taki kill i leci report. Może słyszał, ale ja słyszę lepiej od niego. Ja jako obserwujący słyszę lepiej od niego. On to robi. On to robi i dostał w pierdol. On to robi. On jest odpalony, jeszcze dostał w pierdol. Dobra, gościu, zanim zginiesz, to będzie pap. Wiesz, żeby nie było. Żeby nie było. Ale on to robi. Nie zdążycie? GG's. Obyście dostali pierdol. Obyście dostali pierdol. On to robi. On gra na WH, jeszcze dostał w przejazd. Nice WH, bitch. Ale zobaczmy, zobaczmy, co gra.
Possible enemy here.
Znaczy to akurat jest normalne. Słyszy, że typy są tutaj. On to robi, jesteś kurwa pewny, dostał przejazd nowy. Let's go! Let's go! Co za żuk! Kurde, ale jego teammate wygrał. Jego teammate wygrał. Zobaczymy, czy jego teammate też to robi. Banujemy go? Znaczy wy mnie nie oglądacie mnie w sumie na żywo, więc... Ale zobaczymy, czy to działa. Jestem pewny, że on to robi. Jestem pewny, że on to robi. Wszystko na to wskazuje. Sorry, ja jestem na tyle doświadczonym graczem, że widzę, kiedy ktoś ma WH. Pierwszy kill na mnie?
Moving here.
Może to był Fuchs.
The area.
A, co? Jak... Jeżeli jeszcze jeden taki kill, potrzebuję jeszcze jeden dowód na to, żebym mógł faktycznie go zbanować. To nie jest dowód. Ale jesteś żółkiem, Boże święty. Dobra, nie, to też nie jest dowód na to, bo mógł słyszeć, że wchodził. To też nie jest dowód na to, że ten, bo mógł słyszeć, że wchodzi. Jestem 95% pewny, że jest odpalony. Już go zgłosiłem, no ale to jedno zgłoszenie to tam mu nic nie zrobi.
Need armor.
Possible enemy here.
Dobra, dostał life marka, to też nie jest dowód. Jak go w smoku będzie strzelał? Dobra. To kurde, w smoku jeszcze coś potrzebuję. Jeszcze coś potrzebuję. Tutaj wiadomo, że jest na schodach.
This area.
Dostał bana! Dostał bana! Let's go! Dostał bana! Do widzenia! <laughs> Do widzenia, żuku jeden! Dostał banicję! Czyli to nie byłem tylko ja, który go zgłosił. Ja bym mógł go zgłaszać więcej razy, by dostał bana wcześniej. Ale ja go zgłosiłem tylko dwa razy, więc musieli inni gracze go zgłaszać i przez to dostał bana. Let's go! Oby dostał perma ten śmietnik jeden. Nie, sorry, ale w tym przypadku ja jestem praktycznie pewny, że chłop był odpalony. Wiedział zbyt dużo. Nie znam na przykład nie obserwowałem żadnego gracza, który wiedział tyle. Czyli moje dwa zgłoszenia plus zgłoszenia innych graczy. Czyli został Mr. Zletl, który ma dwa fragi, który jest raczej czysty, który grał po prostu z randomem na fila, na dopełnienie. I ja bym się zachowywał dokładnie jak on. Bo te kroki są tak nieintuicyjne, że nie wiesz dokładnie, na którym poziomie on jest. Nie jesteś w stanie tego... No, trudno. Nie jesteś w stanie tego kompletnie określić. Na którym czy ktoś tu był? Nie, nie, to był po prostu jakieś paprochy. Nie jesteś w stanie określić, na jakim poziomie dana osoba się znajduje, bo te kroki są po prostu ułomne. Ułomne. Dźwięki w tej grze są ułomne. Więc on gra naprawdę tak jak gracz, który używa informacji, które są mu dostępne. Musi być bardzo ostrożny. Typ z pompą u góry. Teraz mu kibicuję, stary. Bo niestety, no, został sam, ale teraz mu kibicuję. A jak on wygra tą gierkę. O kurcze pieczone. Jak dobrze, że ja nagrałem gułag. Bo normalnie tego nie robię. Normalnie po prostu zabijam się o ziemię i ten. Dobrze, okrążył ich z drugiej strony. Zwykła maska, nie ma co. Idzie przed sobą. I z prawej strony masz typa. Z prawej strony masz typa z jednostrzałową pompą. No ja nie wiem, czy on go słyszy, ja go słyszałem, że on biegnie z prawej strony. Dobra, zobaczmy to, czy... Musisz go ratować. Czemu on się nie dźwiga? Przecież masz ten. Czemu go nie dźwignąłeś kompletnie? Co jest? Miałem medyka, co tu się dzieje? Czyli masz jednostrzałową pompę. Jedyne fragi, jakie zrobiliś, to są trzy. Jezu. Nie powinno być tej w grze.
To jest ogólnie odzwierciedlenie Vondela. Ja na tego Vondela nie gram. Omijam Vondel szerokim łukiem. Właśnie z tych powodów. Dobra, cheaterzy? Okej. Cheatera z WH jestem w stanie porobić na Almazra łatwiej niż na Vondelu, bo na Vondelu jest zbyt dużo zakamarków. Almazra znam na wylot, znam na pamięć. Vondela za to nie znam. I pompy jednostrzałowe plus miny, claymory i tak dalej. Dobry live mark i dobry kill. Musicie skakać. Ja bym puścił smoka na dół, ale nie macie smoka. Oboje gracie jednostrzałową pompę. Dobra, robią high ground, to dosyć mądre, dosyć ich tego. Osoby, które gracie tą pompą, dajcie mi znać w komentarzu, czy dobrze się bawicie aktualnie? Nie jest wam wstyd? Jak wy możecie na siebie patrzeć w lustrze? On nie ma pojęcia, co się dzieje w tym grą.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Okej, trzymają high ground, to jest dobre, grają pod wina. I to jest to, o czym mówiłem w jednym z moich filmików na temat bot lobby, kto dostaje bot lobby i tak dalej, i tak dalej. Osoby, które są słabsze i często, które komentują, ale bot lobby, na takim bot lobby to ja też bym zrobił to, to i tamto. Właśnie tak grają. Grają tak pasywnie i ile osób widzą w danym meczu? 3, 4, 5 osób na 100? I są w stanie określić lobby na podstawie tych osób, bo jeden spocenik dojechał? Teraz oczywiście no, z tymi pompami to ciężko przegrać i naprawdę trzeba mieć naprawdę talent, żeby przegrać walkę z tą pompą. Jeden już spadł na dół, drugi trzyma high ground na złotej masce. Mogliby skrosować już razem. O, obawiam się, że mogą cię złapać na tym, na krosie. Z lewej strony chyba kogoś widział. To te strzały nie były aż tak potrzebne. O właśnie tego, ten, który jest za czerwonym autobusem. Tego widziałem. O, właśnie się schował. Nie zdążysz tutaj do góry wejść. Ale masz maskę, no to na spokojnie. Tylko że po co? W sensie, co mu to da? I tak zeskoczy na dół. Zmień na kałacha szybko. Bo ma fighta. Jakiś stun przed siebie, jakiś stun przed siebie, żeby ich ogłuszyć, żeby im trochę przeszkadzać. Bo głupotę robisz, głupotę robisz. Masz szczęście, że tu jest woda. Mógł zagrać tą maskę trochę spokojnie, rzucić stuna, ewentualnie Semtexa przed siebie, żeby im trochę poprzeszkadzać, żeby ich zmusić do wycofania się i wtedy by mógł zrotować i byłoby bezpieczniej. Teraz musisz... Teraz... O, da się. Dobra, nie musisz użyć maski. Prawa strona do ciebie bije, przyjacielu, obudź się.
No, teraz wyciągajcie pompy. Te kałachy w ręce teraz są bez sensu. Wszystkie wasze fighty będą teraz na blisko, na dystans, który pompa może pozwolić na jeden strzał.
Gas is moving.
Na razie mają tutaj strefę. Dach to by była najlepsza opcja dla nich. Mogą się przemieścić na dach. Pompa w rękę. No teraz tak, bo z hipfire'a może powalić. Na prawo teraz jakby przeszli, tu raczej nikogo z lewej nie będzie, bym się tym nie przejmował. Biją się u góry z prawej strony i teraz ten fight będzie... O kurde. Ten ich usłyszał. No, gdybyś miał... Teraz musi się dźwigać. O, pompą powalił kolejnego. Teraz, żeby pomóc koledze, od razu wchodzisz do góry. Zakładasz jednego kewa, nawet nie musisz się na full, bo nie, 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 nie tak. Co ty robisz, gościu? Błąd, który on tutaj w tym momencie... On też gra jedną pompą. Ja pierogi. Co to jest? Ja nie wchodzę na vondel już. Ten też gra tą pompą. Błąd, który on popełnił, mógł ze spokojem zagrać maskę, ze spokojem mógł się skewować, zagrać tą maskę, nawet jakby mu ściągnął maskę w gazie, chwilę by się podusił, by rzucił stuna, semtex na tego typa, na spokojnie. Nie bójcie się gazu. Gaz was nie zabija na hita. Za to taka pompa tak. I masz typa, który z jednostrzałową pompą i z kałachem też na górze. Nie no, meta jest naprawdę w pięknym miejscu, ale tylko na rankedy. Ja na vondel nie wchodzę. Nie trafił. No to trzeba mieć talent. No nic.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ostatni team. ISO 45. Noże. Lachman Sub. Ten ma Lachmana Suba i chyba ma Kastowa 762, a ty? A nasz Jarko? Nie wiem. Nie wiem, co ma na daleko. Bo w sumie nie wyciąga tej broni na daleko, bo wszystkie fighty będą na blisko i słusznie, bardzo mądrze. Mógłby spróbować wejść high ground z tym swoim kolegą. Się nie zrozumieli albo się nie komunikują, bo są randomy. Trochę dziwnie. Mogli zagrać razem górę. Nie ma smoków i tak do rotacji.
Mógłby przejść pod mostem na przykład sobie zagrać? O, jednego typa widział? Dobry, dobry kill, dobry kill, dobre odpuszczenie. Nawet nie próbował. Dobre, pięknie, aj, unlucky. Gdybyś ogólnie zagrał to bardzo dobrze. Jeden się podniósł. Okej. Drugiego bije na trzeciego. Aj, niestety. Przegrali. Zostało duo na... Ogólnie zagrał to dobrze. Szkoda, że przegrał fighta z tym ostatnim. Mógł go dobić nożem. Gdyby go dobił nożem, jego kolega by nie zmarnował czasu na dobijanie. Mógł go dobić nożem, ale dobrze, że go nie dobijał z tego, z ISO. I od razu angażował się w walkę z tym kolejnym typem. To jest 1v1, 1v1. O kurka, bo na kto wygra pierwszy, kto ma lepszy strzał, kto ma lepszy strzał, nie przestawaj strzelać. Let's go, Zenox, wygrałeś. Boże, co to za vondel? Nie, ja tu się nie pojawiam. Ja ogólnie wam życzę powodzenia na Vondelu. Mam nadzieję, że wam się podobał ten gameplay. Jedyna dobra rzecz, że cheater dostał bana. Let's go! Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapeczki w górę, komentarze mile widziane. Widzimy się na live na tym kanale oraz nowym filmach na tym kanale. Cześć, cześć!